Siema, jestem Arek, jesteśmy dzisiaj w Proximie z Wacławem Vogg'iem z Decapitated i porozmawiamy trochę o tym, na czym grasz i jak wygląda twój setup na koncerty.
Dokładnie tak, jak powiedziałeś. Witam wszystkich. Zaraz wam to wszystko pokażę, co i jak, o co chodzi, jak to wszystko wygląda u mnie.
Od czego, od czego zaczynamy? Deseczka, pedalboard?
Chyba tak. W sumie dużo tutaj nie ma skomplikowanych rzeczy tak naprawdę. Yy, wydaje mi się, że podstawową, podstawową rzeczą w moim zestawie jest tutaj splitter yy, firmy Radial. Bardzo fajny yy, splitterek, który po prostu yy, pozwala mi na to, żeby grać jednocześnie na dwóch wzmacniaczach. Yy, Jest to u nas w sumie bardzo istotne, no bo mamy, jestem jedynym gitarzystą w kapeli, a połączenie dwóch wzmacniaczy daje nam tu fajny efekt. Yy, Nie jest to niestety efekt jakby dwóch gitarzystów, ale jednak co dwie głowy to nie jednak, to się mówi i, i robi dużą różnicę. Te dwie głowy róż- razem robią różnicę. Także mogę sobie, pomimo, te, znaczy oprócz tego, że gram jednocześnie na dwóch sygnałach, no i można tutaj robić trik typu wyłączamy jeden wzmacniacz i możemy grać lewa, prawa i to sobie tam po prostu jakoś koryguję w, tak jak mi pasuje po prostu w numerze. Bardzo fajna sprawa. Oprócz tego co? Delay, Bossa, D D sześć, Bad Horsey dwa, Morleya, Noise Suppressor, który wpinam w obie głowy, w input, czyli tutaj te wszystkie efekty idą przed, przed splitterem, dlatego te wszystkie efekty są później na dwóch głowach. Yy, jedynie delay używam tylko w, w jednej głowie i wpinam yy, ten efekt yy, w F X loop. Tuner, wiadomo, whammy, Digitecha, plus bardzo fajna rzecz, którą podbijam solówki, czyli boost B B preamp. Bardzo fajna sprawa. Yy, używałem tego, yy, tego urządzenia w zasadzie przy nagrywaniu prawie wszystkich płyt yy, i w tym momencie używam go, w zasadzie tylko włączam do podbicia solówek. A jakby główne brzmienie biorę prosto z czerwonego kanału wzmacniacza E V H, o czym za chwilę porozmawiamy.
Dobra, spoko, czyli prosty setup, wszystko jak naj, najprościej jak się, jak się da. Jak bardzo ten setup różni się od tego, jak nagrywasz w studiu?
Mm, wiesz co, w studiu generalnie raczej nie podpinam, yy, nie podpinam podłogi, tylko jakby mm, wpinamy się raczej prosto we wzmacniacz, plus, yy, tak jak powiedziałem wcześniej, że często używałem właśnie tego, prawie przy każdej płycie używałem B B preamp jako yy, dodatkowego boost, boostera. Mm, ale w zasadzie tak naprawdę, przy, na przykład taka ciekawostka, przy ostatniej płycie w ogóle nie używałem kaczki, na przykład. Yy, używałem splittera przy, i tego właśnie, tego tire, yy, radiala przy płycie Carnival is Forever i faktycznie tam były nagrywane dwa wzmacniacze jednocześnie i, i ten, ten splitter się bardzo fajnie sprawdził przy okazji nagrywania tej płyty.
Jasne, dobra, to przejdźmy do wzmacniaczy w takim razie.
Okej.
Czyli jak wygląda to wszystko, co stoi e, za sceną?
Używam dwóch y, głów pięćdziesiąt watów y, E V H, jak widać. Mm, używałem stuwatowych wcześniej, y, aczkolwiek y, nie tylko z racji tego, że są lżejsze, zamieniłem, ale po prostu są jakieś tak bardziej po prostu skuteczniejsze dla mnie. Nie wiem, są szybsze, są, nie, po prostu mają więcej, więcej tego wszystkiego, więcej, ten, ten, to brzmienie jest jakieś bardziej nasycone, nasycone bardziej po prostu niż, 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 yy, niż setki, przynajmniej dla mnie. No, też używałem ich podczas nagrywania yy, yy, ostatniej płyty i yy, po prostu wypadają nieco lepiej niż, niż te duże głowy. Yy,
Tutaj z tego, z tego co widzę, tak samo ustawiasz obie, obie głowy.
staram się, żeby brzmienia były podobne, a generalnie na, jak idzie sygnał na przód, no to już yy, tak jak było widać wcześniej, przy paczkach mamy cztery mikrofony, także ten sygnał, yy, nasz dźwiękowiec yy, po prostu już moduluje ten, ten, ten sygnał pod siebie, ale generalnie staramy się, żeby obie głowy były mniej więcej jednocześnie tak, tak samo ustawione, chociaż to brzmienie i tak się zawsze trochę różni, bo mm, te głowy, pomimo że to jest ten sam model i nawet takie ustawienie, zawsze grają trochę, trochę, trochę inaczej. Oprócz tego stabilizator napięcia i dwie rameczki, każda osobno do, do poszczególnej głowy.
Jasne, tutaj masz dwie brameczki.
Bardzo skuteczne bramki szumów firmy Rocktron. Bardzo proste w obsłudze, wpięte w F X Loop. One są właśnie z tyłu wpięte, plus floor, we floorboardzie noise suppressor input, co daje właśnie pełną satysfakcję, zupełną ciszę w pauzach i żadnego brumienia, także fajny patent.
Mm.
No dobra, dzięki wielkie. To w takim razie teraz przejdźmy do podstawowej, podstawowej kwestii brzmieniowej gitary.
Yy, używam yy, dwóch podstawowych gitar marki Ibanez. Jest to, to są to gitary yy, Ibanez Custom Shop. Yy, zaopatrzone w przetworniki. W, w siódemce mam DiMarzio Evolution, yy, pasywny pickup, a w szóstce, może od razu można pokazać, w szóstce mamy yy, E M G osiemdziesiąt jeden, czyli klasyczny aktywny pickup, którego całe życie używałem. Później zmieniłem na pasywy, ale jednak okazało się, że, że dobrze było wrócić, zwłaszcza że no, te, te stare numery, które w większości gramy podczas tej trasy, yy, wymagają tego pick-upu, bo wtedy po prostu brzmimy tak jak Decapitated, no i okazało się, że to zdecydowanie lepiej wypada przy tych starszych numerach, które właśnie było pisa- były pisane yy, na tym pick-upie. Yy, Blood Mantra była nagrywana na tej gitarze i na tym samym, no, na tym pick-upie, który widzimy. Yy, no i sam wajchować ostatnio. Tutaj mamy Fixed Bridge, yy, to jest Ibanezowski chyba. A tutaj Floyd Rose do siódemki klasyczny, blokowany.
Zblokowany.
Dwa potencjometry, w sumie niepotrzebnie. Teraz już przy, nowym, przy nowej gitarze używam jednego do, do barwy i do, do głośności. Ym,
Tutaj widzę, że zmieniłeś punkt zaczepienia paska w tej, w tej gitarze.
tak, bo okazało się, w ogóle to był trochę taki prototyp, bo wydaje mi się, że Ibanez Custom Shop nie zrobił wielu Icemanów yy, siedmiostrunowych i przysłano mi gitarę, która była, tutaj był zaczep na pasek yy, i okazało się, że po prostu, wiesz, leci w dół. To samo było tutaj z tej strony. No i yy, poradziłem się a, Fredrika z Meshugi, który jest yy, znawcą, uwielbia Icemany, jest w ogóle kolekcjonerem tego typu sprzętu. No i pomógł mi jakby, wiesz, zlokalizować odpowiednie, e, odpowiednią pozycję do, do umieszczenia paska, tak żeby wszystko tak się zgadzało, jak ma być. Mm. Struny, Ernie Ball. Grubość nie jest, nie jest chyba jakaś specjalnie istotna. Raczej chyba wydaje mi się, że mam tendencję jakby do używania coraz cieńszych strun. Zwłaszcza, że można się przy grubszych, przy wyższej akcji strun nabawić nieraz nawet i kontuzji palców, co jest, kurczę, później uciążliwe podczas trasy. Także no, bardzo fajne gitarki, Ibanez L A Custom Shop, fajna historia. Yy, w ogóle no, zaszczyt, zaszczyt, zaszczyt mnie trochę kopnął w związku z tym, że zostałem posiadaczem i endorserem tego typu gitar, no bo są to gitary customowe wykonane dla mnie yy, przez naprawdę fajnych, kurczę, ludzi. Yy, W tym custom shopie na przykład to są, to są gitary, gdzie powstają gitary dla muzyków takich zespołów jak Korn, czy takich sław jak Steve Vai, Paul Gilbert, czy Slipknot.
Czyli to po prostu gitara dokładnie taką, jaką chciałeś i taka została dla ciebie wykonana.
Dokładnie tak. W tym momencie te, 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 są, te gitary są y, pewnymi takimi jakby prototypami, y, y, dzięki którym mogłem teraz sprawdzić i mogłem, mogłem sobie zrobić drugą siódemkę, która ma już y, odpowiednią skalę. Y, zrobiłem skalę dłuższą. Ta ma dwadzieścia pięć i pół, zresztą ta szóstka ma taką samą skalę. Okazało się, że potrzebuję nieco dłuższej skali do siódemki. W tym momencie będę używał dwadzieścia sześć i pół.
To jeszcze miałem, mam pytanie odnośnie strun, bo mówiłeś, że ogólnie przesiadasz się na coraz cieńsze. Jak odnosisz się do wpływu na brzmienie?
To jest kwestia bardzo indywidualna tak naprawdę i to jest, to jest zależne od tego, jak grasz, jaki, jaki materiał muzyczny tworzysz, z jaką siłą grasz i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, jak każdy gitarzysta bardziej nawet doświadczony wie, że im, im, im to jest zawsze coś za, coś, coś, zawsze coś za coś, czyli jeżeli masz grubsze struny, ten, ten, ten dźwięk masz szybszy, masz bardziej, wiesz, yy, powiedzmy skuteczny, ale yy, bardziej słyszalny mogą być te, te dźwięki, zwłaszcza w, w niższych strojach. Yy, aczkolwiek yy, no jest to troszeczkę mniej jakby komfortowa sytuacja przy grubych strunach, ale cienkie, cienkie dają możliwe, że więcej tego crunchu, tak, znaczy takiego crunchy soundu, generalnie yy, tego dżin, dżinu fajnego, yy, z grubych strun, no, no ciężej po prostu, no trzeba, trzeba tą prawą ręką bardziej trochę dociskać, zresztą lewą też. Myślę, że mm, odpowiednia kontrola przy, przy cieńszych strunach, przy odpowiedniej kontroli, odpowiednim pick-upie i ustawieniu wzmacniacza jest to możliwe też, żeby, żeby grać, wiesz, yy, yy, brutalne, agresywne riff, riffy. To jest kwestia też tak naprawdę indywidualna na maksa.
Jasne. Tu widzę, że jeszcze korzystasz w tej gitarze siedmiostrunowej z gąbek do tłumienia tych strun za, za blokadami.
W zasadzie tak, chociaż mm, wiesz co, no, staram się po prostu ograniczyć jak najbardziej y, jakieś y, dodatkowe szumy, dodatkowe, wiesz, y, dźwięki, które nie, nie są w ogóle do tego potrzebne. Także zawsze można tutaj, nie wiem, zawadzić, albo te struny też mogłyby rezonować w jakiś sposób, więc no, taki prosty patent, czyli gąbka pod struny i to już masz pewność, że, że nic się nie wydarzy. To samo zresztą mam później tutaj w środku, tu jest teraz zakręcone, ale tak samo w środku te wszystkie sprężyny i te wszystkie rzeczy, które są w środku, są stłumione. Tak żeby, tak żeby w zasadzie muzyka wydobywała się tylko i wyłącznie z, z tego miejsca.
Jasne. Jeszcze mam jedno pytanie. Czy poza tą modyfikacją paska ogólnie wprowadzasz do swojego rigu jakieś customowe rzeczy, przerabianie efektów, przerabianie wzmacniaczy, czy wszystko jest tak, takie samo jak ze sklepu?
W sumie tak naprawdę to mm, A w całym moim rigu u-, używam raczej takich seryjnych y, modeli i urządzeń. Y, jeśli chodzi o, o efekty, o mm, wzmacniacze i paczki, to jest wszystko raczej seryjne. Y, ale najważniejsza sprawa, czyli gitara, to jest jakby robione bardziej pode mnie i, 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 i to są customowe instrumenty, czyli naprawdę brzmią rewelacyjnie w porównaniu.
I tak jak, tak jak ty chcesz.
Tak, a poza tym mm, y, Custom Shop wydaje mi się, że, że mm, posiada naprawdę ym, y, odpowiednie drewno, odpowiednio sezonowane i dobrane y, pod to, żeby te gitary brzmiały naprawdę o półkę wyżej niż, niż gitary, które można do, y, dostać w sklepie. Y, I w zasadzie to decyduje i to jest, to jest podstawa mojego brzmienia, że, że te gitary są właśnie y, wyjątkowo dobrze brzmiące, że, że są z custom shopu, a y, paczki, wzmacniacze E V H są na tyle dobrze zrobione, wyprodukowane, te seryjne modele, że to jest zupełnie w tym momencie dla mnie wystarczające.
Jasne, oczywiście, czyli prosty, prosty zestaw i sound, sound z ręki, można to tak po, podsumować. No i oczywiście customowe, customowe gitary.
Tak.
Dobrze, dziękuję, dziękuję Ci bardzo, życzę udanego, udanego koncertu. No i widzimy się za jakiś czas. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.
Dzięki również. Pozdrawiam, hej.